O! Dobra. Jasne. Czy ja jestem Defenders? Jestem attacker. Nie ma was. Na moim forcie jesteście, macie minus. O! Padli. Piździec. Ech, cholera jasna. To dużo mają siły. No patrzcie, ja straciłem dziesięć tysięcy jednostek tych zwykłych, nie? I sześć tysięcy kawalerii. Oni stracili dwadzieścia cztery tysiące zwykłych i dziewięć tysięcy kawalerii. No miażdżę ich, miażdżę ich. Dobra, weźmiemy stop od przyjmie. Nie udaje mi się przejąć, dobrze. Kurczę. A! Przejęli. Syf. Dobra, bronimy się teraz w tym forcie. Powoli, powoli. Trzeba, trzeba, wiecie, okazję wyłapywać. Dobra, co to jest? To są pieprzone góry. Mi się bardzo nie podoba ten event. Co to jest? Góry! Ale to ja bronię, nie? Bo to moja prowincja. Tak. Uuu, jest! I znowu coś biło. Okej. Jest. Okej. Bardzo ładnie sobie nabiłem. Uhuhu. Co tak, co, co się tak nagle to pomniejszyło? Aha, bo to jest, Boże, ile zostało jednostek, jestem debilem, tutaj jest ile padło. Wow. Bardzo dużo im padło. Dobra, stójcie, stójcie, stójcie. Wiem, że to są góry, ale boją się nas, więc... Yy... Co mnie to? Jest rewolta. Taka, taka sobie, no, bym powiedział, średnia. Mogę to skończyć w ogóle. Chyba jacerka, kurde. No, taka średnia ta rewolta. Mogłaby wybuchnąć, kurde, w lepszym momencie. Dawaj, dawaj, są, są góry, nie? Ja czekam. Czekam na was. To, to nie są góry, są hillsy. O, zajebiście. O! Nie wiem, czy to był dobry pomysł w górach. O Jezu! Przegrałem. Myślałem, że szybciej wbije, wiecie? War Exhaustion mam. Oj, oj, oj. Okej.
Tu mam przewagę i to grubą, nie? Oj, oj, oj. Będziesz sortie robić, nie? Ja to nie wytrzymam tego chyba. Wahają się, wahają się, wahają się. Kalkulują, boty kalkulują. Nie, no nie wbijam się, no przecież mają takie ten... Takie minusy mają. Halo. Jezu, co się dzieje z tą grą? Róbmy tak. Po prostu. I to ja będę miał plusy teraz, nie? No, pewnie, że tak. Tylko mało jednostek. Mm, nie zrobiłem sortii. Nie zrobiłem sortii. Okej, więcej nie mogę zrobić, żeby manpowera odzyskać. A się porozbiegali, to dobrze. No źle to wygląda. Róbmy tak. Gościu jest strasznie dziadowski. Stoją tutaj. Specjalnie. No ilościowo mają przewagę, ale... No. Nie, to nie jest to, co chciałem. Czej. To może być to, co chciałem. pięć procent dyscypliny. Co to jest pierwsze? Chivalry Compatibility. Modifier. Infantry Compatibility tu jest. I coś jeszcze. Tra- tradycja. Dobra. Więcej zadaje obrażenia o dziesięć procent teraz. Jako piechota. Sortie. I to jest to. To jest kurde to. Tradycję dostałem. Gdzieś się kurde kornie zrobił. Gdzie to jest? Chwila. Ach, tutaj. Ile to jest procent w ogóle? dziewięćdziesiąt trzy. To nie zrobi się raczej, jak to przejmę, nie? Okej, dostałem ziemię z powrotem, bo było obok fortu. Sortie? Mogę znowu zrobić? A, bo, co? Jak? Dobra, niech będzie, no. Okej. Stracili więcej znowu. Prawie mogę pisować chyba. Ta, już blisko.
Wow, w ogóle... No, przeciwnik stracił, słuchajcie, sto trzydzieści tysięcy wojska. Ja straciłem dwadzieścia, no prawie trzydzieści. Ogromna różnica. Udaje chcę pisować. Ale to jest wojna koalicyjna, nie możemy takich rzeczy robić. Wiem, że nie gra może w jakiś super e, sposób optymalny, że tak powiem. Zejdę z tego fortu, żeby oni sobie weszli w niego. Znowu sortie zrobię. Wbijają we mnie, po prostu. To jest bardzo, bardzo niepokojące, więc robię tak. I tak. Okej. Zdygali, zdygali. Dalej mi tej ziemi nie zabrali, więc ja jestem tutaj... Ach nie, penalty będę miał. Za crossing. Dalej jest okej. Szkoda, że płacę tyle za to wszystko. Może mi zabijecie tą rebelię, co? Będzie w... Mi się to spodoba bardzo. Nie no, żaden repay. Bardzo by mi się to spodobało, nie? Dobra, ale nie ma sprawy. Ja, ja się tak mogę bić, nie? O, jeszcze coś wbija we mnie. A jednak nie? Pieniędzy to wy nie macie. Ziemi nie ma sensu brać. A zabiliście mi tą rewoltę. Super. Mhm. Wybroniłem się. Okej, nie było to, nie było to proste, na pewno. I nie było to chyba... Chyba mogłem to lepiej zrobić, wiecie? Mogłem wziąć jedną ziemię mniej. I po prostu to tak olać. Dobra. E... Zróbmy tak. Weź ty... Aha, bo ty tam z tą Chicago dalej. No ty to umierasz praktycznie, żegnaj gościu. Tu bym mógł się wbić. Dobra. E... Pogram pasywnie trochę. Tu jest jakaś lipa straszna. A, bo Beijingu nie mają. Ojej. Zaraz, zaraz. Jeśli tak zrobię. A, to nic.
Okej. Mam kory przynajmniej. Spoko, spoko sprawa. Eee, Okej. Dajcie mi chwilę. Chciałem sprawdzić, czy ktoś do mnie nie pisał, czy wiecie, jak, jak zawsze to jest. Coś chciałem zrobić, zapomniałem. Eee, Glowny sprawdzić. Dobra. Mhm. Róbmy tak. Potem sobie dorobię jakieś tam regimenty. To chciałem wyłączyć. Tak. A, wiem co chciałem zrobić. Dobra. Nie to. Też nie to. Tu, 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 to, to. Outraged Countries. Tak. Jednego dać, żeby, wiecie, poprawiał tutaj stosunki ze wszystkimi dookoła. Hsenwi? Langsang. A! Okej. Tego, bo zapomniałem o tym gościu od tego. Dobra, no nie jest dobrze na pewno. Pewno nie. Ech. No super. Ja pierdolę, że tak powiem. <laughs> O, jeszcze lepiej. Peasants War. Bo co? Stability jeden, o Jezu. Kurde, czekaj, stop! Jak to? Manpower pięćdziesiąt procent. O Jezu. To może potrwać. A daj to. To mi odblokuje, kurde, mniejszy ten. Tak, militarka czterdzieści procent. O wow, czekajcie. To może się źle skończyć dla naszego kraju. Mogę ten? <laughs> Haha, co ja to mogę? Za rok. Dobra. To chyba nam uratuje wszystko. Clerical Dominance. Co to jest? To jest ten event, ta? Ja cię pierdzielę. Event, który przyjąłem. Dobra, też się za rok kończy. Możemy tak zrobić w sumie, to będzie fajnie. Przyniesie nam trochę z dochodów. To co zrobiłem. Ta, na pewno. No zajebiście. Teraz jest spoko. Co nam daje w ogóle? Unresta. Tak, pamiętam już. Musiał mieć więcej developmentu.
Dobra, ale poczekamy to z tym, bo to nam kiedy gaśnie. Cześć, stop. Kiedy? Za, za sześć lat, ty easy. Dobra, to ja wiem, co zrobię. Jakbym nie miał tego bonusu, to bym zarabiał. O, mówi się trudno. Idzie się dalej. Ty tam coś ten? Protektujesz na pewno? Jak to? Teraz protektujesz, no. No i gitarka. To sobie klik... Nie, debilu! O! Dobra, nie. I tak jest okej. Nie jest źle. Znaczy... <laughs> To wiecie. To nie było dobre. To nie było dobre zagranie. Korupcja, nieźle, nieźle. Jeszcze mniej pieniędzy, tak. Super. November. Trade efficiency dziesięć procent. O, jak fajnie, to jest spoko. Trochę odwróci nam sytuację, ale nie za bardzo. Okej, co, co to jest? Yy. Dobra, tak zróbmy. I... O, uff, lipa. Nie zrobię nic z wami, sorry. Na razie. Nara, frajerzy. Okej. Jeszcze raz. Yy, tak. O, co jest? siedemdziesiąt dwa? Hmm. siedemdziesiąt pięć i jeden. Dobra, to jest idealnie. Dawaj. To już zeszło ten event? Tak. Dobrze. Jest okej. Kryzys zażegna, nawet zarabiamy coś. Okej. Jak spadnie korupcja, to jeszcze będziemy więcej zarabiać. Super. Pożyczki, no pożyczek jest trochę. Okej, co my tu mamy? Dobra, będzie dziewięćdziesiąt, to trzeba uważać, żeby nie do stu nie wskoczyło. O Jezu. Korczyn nie dołączy. Czemu? Czemu Korczyn nie dołączy? Co, co, co się stało? Czy to są pożyczki? sześćset deptu, jak miło. Boże, Beijing ma go. Zlutowany został. Znaczy zrealizowany. Hmm.
Co tu i toś zrobiłeś? Jaki ty masz sojusz? Oda. A ty? Ty nie masz żadnych sojuszy. Dobra, słuchajcie, nigdy tego w życiu nie robiłem. Może być błąd, nie? Kurde, wyjebie się najwyżej czy coś, nie? Ale ja to chcę zrobić. A Chicago pomoże. A Chicago ma co? Oj, oj. Nie mogę jako rywala ustawić. Czy Chicago jest mocna? trzysta siedemdziesiąt cztery moral, to jest nieźle. A She... Eee? Zaraz. From Technology trzy. A technologię jaką? Czwartą. Piątą mam już dawno. Nawet ktoś widzę ma obok pewnie mniej szóstą ma. Nie? Co? Coś tu... Hmm. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie? To może być bardzo zły pomysł. Dobra, jak to wygląda? Chyba powinienem wygrać to. Że co? Zrobiłem to, wyłączyłem grę. Czekajcie. Nie, nic nie wiedzieliście! Nic, nie, nie było tam nic, nie? To, to, czekajcie. Czekajcie chwilę. No to wiecie, to tak się zdarza czasami, nie? Że, że podejmujesz decyzje i te decyzje są głupie. Ale w, klikasz Alt F cztery i nagle możesz od nowa tę decyzję popełnić, nie? Dobra. Yy, trzydziesty pierwszy september. O, bardzo mi się ta data nie podoba. Czy wystąpił save? Jest! Mam tu claima? Nie mam. A moja flota już wypłynęła tutaj.
A nie, ja mam claima. To niedobrze, bo mnie Ashikaga nie, nie będzie lubić, ale dobra. Żyjemy. <laughs> Żyjemy! Weź to z Małbolu i w ogóle niepotrzebne mi to. Yy, Małbol. Nie wiem, czy forty nie zmałbolować. Tego mogę, nie? Jest stolica przecież. Ten może? Może ten? Nie, bo koalicja jest zaraz, kurde, wybuchnie i znowu będą się odpalić te forty. Poczekamy na, na tego. Na kolejną. Ja cię pierdzielę. Prawie błąd mnie <laughs> kosztował. Wszystkiego, co to jest? O, tych śmieciu. Jak ja nie lubię takich eventów. Nic nie widzieliście, nie? Prawda? Nic, nic nie było. Wcale nie było żadnego safe abuse. Ja safe abuse? Co? Ja nigdy bym tak w życiu nie zrobił. Okej. Ty tradujesz tam coś? Tak. W ogóle chyba... A nie, nie, jeszcze nie ma admirała. Okej. Ale flotą bym chyba wygrał, nie? Może. Co to mi tyle kosztuje? Korupcja. Zaraz się skończy. Już się kończy praktycznie. Pieniądze, pieniążki wrócę. Ten interes strasznie mi żre. Boże, jeszcze ten Miki mnie tutaj okrada. Dobra, czekaj. Cyk. Tych nie, bo w górach są forty fajne. Tu na stolicy też nie. Nie wiem, ja jakoś taki. Ja zawsze jestem przezorny, ubezpieczony, kurde, zawsze. W tej grze szczególnie. Doki doki mam bonus do trade'u w tym momencie. dwadzieścia procent i do korupcji. Uuu, to też nam obniży koszty. O, zarabiałem dukacika, dukaciora jednego. Ta dwanaście oddaję miesięcznie, to nic nie zarabiamy. Znaczy co roku, co ja pierdzielę. Eee, jak to się stało w ogóle? Okej. Okej, co tu się dzieje? Jinzhou nam się... Ach, nawet osiemnaście. Czyli nic nie zarabiam, nawet tracimy. Hmm. Jest, to nie jest spoko. Okej, okej. Okej. O, zajebiście, ty. Co to jest? O. Super. Dobra, co, co, co? To. Eee, super. Okej. Tak. Tutaj to. Samurai Chivalry i Offense, to już było. Eee, chcę coś zobaczyć tylko. Nie to. Zapomniałem co. Hmm. To też na pewno.
Czy tu przypadkiem... To jest dobra idea. Questa nam da. Dobra, co, co ten quest daje? Kurde, zapomniałem. Yy... To. A generała nam daje. No i to nam daje, co to jest? Takie ogólne bonus. Dobra, kiedy się tam odpalimy? Co? Bastion, Starfort albo Fortress? A! Czaję. Bastion, Starfort musi być ulepszony. Dobra, ten fort trzeba ulepszyć w questie. Żeby, żeby dostać go. trzydzieści galer. O ja pierniczę. Okej. Wtedy mogę lecieć tutaj. Co to daje? O! Super, do końca gry. Do końca gry. Kurde. To osiem prowincji tutaj. Manczurii, tak? No bo no tak po prostu. I co dostanę? I kolejne claimy. Okej. Tu w ogóle coś jest. sześć marketplace'ów. Dostanę produkcję. Dobra, czyli, czyli dostanę claimy na Japonię. Rozumiem. Okej. Co? Do końca gry, nie? Dalej dostanę claimy. Dobra, trzeba poczekać, aż Japonia zostanie przejęta przez coś. Ja tu się muszę poczekać, aż mi zejdzie agresywna ekspansja. I trusy już, trusy chyba poschodziły. Ekspansja nie, ale trusy poschodziły. Potrzebny mi jest jakiś sojusznik. Co z tym Ojratem? Ty śmieciu pieprzany. Dobra, co tutaj możemy wykombinować? Dwa... Aha. Czy my go chcemy? Wiecie, że ja grałem ostatnio w Europkę. To był mój... To była moja marchia, ona była świetna. Kurde, zrobię to. No i są tribem, nie? Ale Tengri mają z animistami.
Okej. Dobra, jakbym tak zrobił i zrobił tak, to jest super. Czy tu jest jakaś ich kultura? No nie. To nie jest ich kultura. Wow. Donga i Jeren. Wiecie, jeśli wyszedłbym zwycięsko z jakiejś jednej wojny całej, z dobrym władcą, to chyba koalicją nie musiałbym się martwić. Jakbym na przykład ten kraj cały zabrał i to z połowy tego, nawet z połowy tego, jak naraz, czekajcie. Donga i Jeren. To bym musiał spisować z Dongajem, a potem z Jerenem. Może by się udało. Z tym to muszę na pewno poprawić relację, bo przecież tutaj aggressive expansion taki... cztery tylko? siedemnaście? dwadzieścia, dwadzieścia jeden? Mało coś. pięćdziesiąt, no dobra, tu jest sporo. Ta, trzeba, trzeba przezwyciężyć, słuchajcie, ich siłę po prostu. O matko boska, co to był za event? Widzieliście to? To albo to. Global Trade Power. Ile ja z trade'u zarabiam? No, nawet powiedzmy, że coś tam jest. Ja ci pierdzielę. O Jezu, co tu się stanie w ogóle? O, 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 o. Nie mogę tego kliknąć, te. No udupieni jesteśmy, ja nic z tym nie zrobię. Hmm. To nam trochę krzyżuje plany. Militarkę wbiliśmy, to teraz możemy tutaj cisnąć. Kurczę, i wiecie co? Ja bym to zrobił do końca. To są działa. Dobra, niech Ming nas lubi. O, dobra. cztery trzy trzy nie jest źle, to jest tak koncert. No, długi ten odcinek będzie, ale dobra, jak tak wiecie, jakoś potnę czy coś. Jak to robię emo czy coś i, i tak będzie po prostu. Nie wiem, co mówię, słuchajcie. Co to jest? O! Ziemię dostanę jedną. Fuck! Nie dostałem. Jak to refuse three byte? Kiedy? Musiałem coś źle kliknąć. Była szansa, że ziemię dostanę za darmo. Mam armii za mało, to jest zdecydowanie. Hmm. Nie bardzo mnie stać. Okej, coś tu mamy. No zawsze coś, nie?
Dalej fokus na militarkę. Sześć. O, jak dobrze. Świetnie. Będzie unbalanced research zaraz, nie? W ogóle tu jak? Nie mam stabilności, żeby to robić. Bo słuchajcie, to działa tak, że jeden punkt harmonii odnawia się rocznie i jak zaczniesz harmonizować coś, na przykład tutaj, ale tak nie mogę, to to spada o trzy, czyli będzie dwa spadało rocznie. Jak spadnie poniżej pięćdziesięciu, to będzie mi dawać no bardzo złe rzeczy, jak widzicie. Chociaż nie jest tak źle, ty legitymacja tylko? Niewiele. Bardzo niewiele. Kurczę, to nie jest złe, bo jak grasz Mingiem, to ci spada to takie merytokracja, to się chyba nazywa. To bardzo ważne jest, bo to ci obniża koszty advisorów tutaj. Jako Ming możesz mieć ich sporo. Okej. Nie jest tak źle. Dobra, chyba czas na pożyczkę. Zrobienie czegoś takiego. A Chicago mnie rywalem ukusiło, to nieźle. Proszę. Dwa siege'a, no. <laughs> Dobra, niech będzie.